<clears throat> Dzień dobry, Robert Walenciak.
I Jakub Dymek.
Witamy w naszej przeglądowej, cowtorkowej pogadance. Dziś będziemy rozmawiać, no nie, nie, nie tradycyjnie, broń Boże, ale, ale tak, tak, tak po prostu kieruje nas duch wydarzeń. Będziemy rozmawiać o Stanach Zjednoczonych, o Donaldzie Trumpie, jeszcze prezydencie Stanów Zjednoczonych i o jego przyszłości. O tym, czy poradzą sobie z nim demokraci, czy on sobie poradzi z demokratami, jaka przyszłość czeka tak naprawdę największe, naj, naj, najmocniejsze, bo nie największe, najmocniejsze, najsilniejsze państwo świata, światowy, światowe, e, światowego imperatora. E, więc za, za, zacznijmy od impeachmentu. Demokraci złożyli, mają złożyć, napisali już wniosek w sprawie postawienia postawienia Donalda Trumpa przed procedurą impeachmentu. W środę mają ją głosować. W środę mają ten wniosek głosować, jak widzę z podglądu C N N. No i teraz pytanie, po co taki wniosek, kiedy on dwudziestego przestanie być prezydentem? Jak, jak, jak uważasz? Jak jest twój, twoje wyjaśnienie tego scenariusza?
Dzień dobry, Robercie, dzień dobry Państwu przed ekranami. Słuchaj, wszystkie próby, bo przecież impeachment to nie jedyna, odwołania Donalda Trumpa mają przede wszystkim symboliczny wymiar, to znaczy demokratom opozycji, która chce go odwołać, chodzi o to, żeby pokazać światu, Ameryce, społeczeństwu i przyszłości, że w Ameryce ważniejsze są procedury demokratyczne niż nawet sam prezydent. I demokraci, którzy chcieli odwołać Trumpa od lat, darzący prezydenta gorącą i jak się wydaje szczerą nienawiścią, mogą tak naprawdę wykonać przemożny gest upokorzenia Trumpa tym, co robią w tym tygodniu, bo dla samej Ameryki, dla systemu, dla ustroju to nie będzie nic aż tak znaczącego, natomiast dla potomności będzie to gest, który zapisze się na kartach historii. Demokraci będą mogli dzięki temu, że poddali Trumpa dwukrotnej procedurze impeachmentu, a toczy się jeszcze, toczą się jeszcze losy próby odwołania go z urzędu przy użyciu dwudziestej piątej poprawki, powiedzieć, że to była rzeczywiście koszmarna aberracja w historii Republiki, ten człowiek, ta prezydentura, te ostatnie lata. Dlatego więc tak najszybciej, najkrócej, jak można o tym powiedzieć, chodzi trochę o, o legacy, o dziedzictwo, jakie demokraci chcą zostawić na przyszłość. Jego odwołanie, to znaczy odwołanie prezydenta lub próba impeachmentu, będzie tutaj takim olbrzymim gestem niesmaku, niechęci, niezgody na to, co Trump sobą reprezentował. I to przede wszystkim o politykę tutaj, tutaj chodzi.
Znaczy ja, ja, ja myślę, że w wielkim stopniu chodzi o politykę, nawet chyba większym niż o grę z symbolami, pod warunkiem, że te symbole służą polityce. No bo ja rozumiem, że jeżeli oni... Są dwie możliwości od, od zatrzymania Trumpa. No pierwsza to jest ten artykuł dwudziesty piąty, znaczy poprawka, dwudziesta piąta poprawka, czyli on z powodu niezdolności do pełnienia funkcji jest na jakiś czas wykluczony jako, jako prezydent, jego, jego rolę zaczyna pełnić wiceprezydent. No ale wiceprezydent Pence już powiedział, że nie zgadza się z tym, że nie pójdzie na to. Chociaż dzisiaj ma, dzisiaj ma dać odpowiedź, prawda? Dzisiaj, dzisiaj wpływa ultimatum, które postawili mu demokraci. Jeżeli się na to nie zgodzi, no to wówczas można postawić go, prezydenta Trumpa, przed procedurą impeachmentu. Jeżeli, no i wiemy wszyscy, że ta procedura jest długa, ona nie, nie jest krótka i ona się przedłuży, to znaczy Trump już nie będzie prezydentem, a ten, ta procedura będzie, będzie, będzie się toczyła. Jest to możliwe. To znaczy można, można skazać prezydenta, nawet jeżeli nie jest on już urzędującym prezydentem, czyli urzędnika, który już zakończył swoje urzędowanie. Jest taki precedens w historii Stanów Zjednoczonych, więc, więc oni, oni będą chcieli to kontynuować. Jak ja to czytam? Po co oni to robią? No, upokorzyć Trumpa to oczywiście bardzo chętnie, ale wydaje mi się, że oni chcą mieć taką przewagę, przewagę nad partią republikańską i chcą tę partię republikańską wepchnąć w taki wielki, wielki kłopot. Dlaczegoż? Dlatego, że jeżeli będą straszyć Trumpem przez najbliższe lata, no to, to siłą rzeczy będą mieli dodatkowe punkty, dodatkowe możliwości, dodatkowe, dodatkową legitymację do tego, by, by, by rządzić. To im bardzo ułatwi rządzenie w moim przekonaniu. To tak jak swego czasu w historii Włoch zawsze rządziła chrześcijańska demokracja, bo ona straszyła Włochów partią komunistyczną. Ta partia komunistyczna miała za chwilę wejść do władzy i w związku z tym wszyscy głosowali, znaczy wszyscy głosowali, większość głosowała na chadeków, a nawet ci, co nie głosowali na chadeków, to później zawiązywała się w, w parlamencie wielka koalicja wszystkich przeciwko komunistom. I ten, ten mechanizm w jakimś, w którymś momencie próbował w Polsce, w Polsce stosować Donald, Donald Tusk, nie Trump, <laughs> Donald Tusk, chociaż też Donald T., przeciwko PiSowi. Wszyscy byli przeciwko PiSowi i on sam mówił, że nie ma z kim przegrać. No i to się, to się rozsypało, ten mechanizm pękł i teraz chcą go zastosować demokraci. Znaczy chcą straszyć Trumpem i grać równocześnie na, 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 na dzielenie, na podziały wewnątrz partii republikańskiej, Ta partia ewidentnie się dzieli. To jest moim zdaniem jeden z naj, naj, najciekawszych i najważniejszych procesów w Ameryce. Podział w, wśród republikanów, którzy w tej chwili nie wiedzą, czy bronić Trumpa, czy też od niego się odciąć. Bo każda, każde z tych działań ma konse- polityczne konsekwencje, których w tej chwili, które w tej chwili bardzo trudno przewidzieć. Więc jak sądzisz, jak tu republikanie dadzą sobie radę w tej potwornie trudnej dla nich sytuacji?
To jest bardzo trafna analiza. Tutaj trochę się nie mam z czym spierać, bo wykazałeś, jaki będzie najważniejszy rzeczywiście taki polityczny skutek tego dla sceny partyjnej w najbliższym czasie. Mianowicie demokraci rzeczywiście wbiją klina w partię republikańską, która, pisałem o tym w tekście dla nas, dla nas, dla przeglądu, najdelikatniej mówiąc, przeżywa kryzys tożsamości, a mówiąc brutalnie, może ich czekać pewien rodzaj wojny domowej, bo te trzydzieści milionów Amerykanów, którzy wciąż stoją murem za Trumpem, i kolejne trzydzieści czterdzieści milionów, które niekoniecznie popiera Trumpa, ale wciąż, tych jest nawet więcej, stoi za partią republikańską czy za prawicą jako taką, będą ciągnęły ten szeroki konserwatywno-prawicowy blok w dwie przeciwne strony. Więc to jest, to jest rzeczywiście niezwykle ważna konsekwencja tego, co się dzieje. I tutaj demokraci wykazali się bardzo dobrym instynktem politycznym, grając na podział u swoich przeciwników, czego, i wybacz tutaj jedną tylko analogię do Polski, tak bardzo nie potrafi robić nasza krajowa opozycja, która ilekroć widzi, że można rozgrywać blok władzy na dwie różne części, robi coś dokładnie przeciwnego i pozwala mu się z powrotem zjednoczyć, dając Kaczyńskiemu niezbędne głosy. To jest ciekawa lekcja z tego, co, co tutaj wynika. Ale, ale nie mogąc się spierać z twoją diagnozą, dorzucę coś od siebie. Bo te artykuły impeachmentu, ten wniosek o impeachment, jaki został złożony z niedzieli na poniedziałek polskiego czasu, zawiera jeszcze jeden, jeden paragraf. Otóż to jest paragraf, który powołuje się na czternastą poprawkę do amerykańskiej konstytucji, na przepisy, które powstały w epoce rekonstrukcji po wojnie secesyjnej, a mówią one, że osoba, która brała udział w buncie przeciwko rządowi amerykańskiemu, ma zakaz pełnienia wybieralnych funkcji. I to jest narzędzie demokratów do tego, żeby uniemożliwić w przypadku udanej procedury impeachmentu start Trumpa w jakichkolwiek przyszłych wyborach. To jest bardzo brutalne zagranie z ich strony.
Ale też pytanie brzmi, czy aż tak surowe potraktowanie Trumpa z kolei nie unieważnia tego, o czym mówiliśmy przed chwilą, bo jeżeli oni faktycznie na przykład za rok, dwa pozbawią go możliwości kandydowania na urząd, to czy wtedy republikanie jeszcze będą mieli się o, o co spierać, czy po prostu sami demokraci nie usuną tej, tej kwestii spornej z pola widzenia.
Czyli, mhm. Czyli niszcząc, niszcząc...
Ale na pewno jest tak, to, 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 to ostatnie zdanie z mojej strony, ale na pewno, na pewno jest, jest tak, że tutaj grają jednocześnie dwie przeciwstawne siły, to znaczy chęć pognębienia republikanów i upokorzenia ich za wszelką cenę, ale także ryzyko wywołania dalszej przemocy, bo można z tym upokarzaniem prawicy też przegiąć, mówiąc już bardzo kolokwialnie, i doprowadzić do sytuacji, w której te ich pretensje, niezgoda, frustracja, resentyment wypali Ameryce w twarz.
Tak, tak, tak. Mhm.
To jest to istotne ryzyko, które się z tym procesem, z tymi dwoma próbami odwołania Trumpa wiąże.
Mhm. No, czyli, czyli tak zupełnie wchodząc już tak w głąb polityki amerykańskiej, możemy wnioskować, że najważniejsze w tej chwili, to, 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 to się dzieje, to nie dzieje się wśród demokratów, ale dzieje się najważniejsze wśród republikanów, bo to od nich zależy, czy Trump będzie postawiony w stan impeachmentu, to po pierwsze, bo mają ten, w Senacie mają tę mniejszość blokującą, prawda? Oni mogą, bo Senat będzie wydawał, wydawał wyrok, Izba Reprezentantów może go skazać, no ale może go, ale, ale Senat wydaje wyrok e, ostatecznie. Więc tu republikanie mogą zablokować to i oni mogą zadecydować o swojej, o, o przyszłości republikanów. To, to jest niezwykle trudne, dlatego że ja sobie wyobrażam ich myślenie. No, Trump daje im siłę, daje im power, no ale jednocześnie Trump ich zawęża. Więc co robimy? Jak, jak zaryzykować? Czy stawiamy na skrajne skrzydło, które oczywiście ośmiesza, zawęża, człowiek bizon, no jest, jest postacią przecież śmieszną i, i nie sądzę, by nawet połowa Amerykanów za nim stanęła, czy nawet jedna trzecia, no ale z drugiej strony on, no, jeżeli walczymy z demokratami, no to potrzebni są ludzie jednak zaangażowani, którym będzie się chciało tę walkę kontynuować, a nie tacy wakacyjni wyborcy, którzy raz przyjdą, raz nie przyjdą, no zależy jak będzie im się chciało. To jest ten, ten kłopot, kłopot w tej chwili amerykańskiej demokracji. I chciałbym cię jeszcze o jedną rzecz zapytać, jak w takim razie zareagują sami wyborcy republikańscy, te, te ruchy, we, które, które tam funkcjonują, zwłaszcza te ruchy na prawicy. Czy one, czy one przyznają się, tak, przegięliśmy, tak, poszliśmy za daleko, czy też dalej będą uważały, że zabrakło chwili szczęścia, abyśmy mieli wszystko?
Jak się zachowają, trudno jest w tym momencie, Robercie, wyrokować, bo to jest tak dynamiczny proces, w którym bardzo istotne rzeczy decydują się dosłownie z godziny na godzinę, bo przecież inne będą reakcje, gdy artykuły impeachmentu zostaną przegłosowane, inne będą reakcje, gdy ten wniosek upadnie, choć to mało już teraz prawdopodobne. Jeszcze inne reakcje będą, gdy Trump zacznie, mówiąc brzydko, wierzgać i, i, i buntować się i, i wzywać do jakiejś, jakiejś formy rebelii, czego nie może już, jak wiemy, robić za pomocą swojego ulubionego kanału, czyli Twittera, bo w, w bardzo problematyczny zresztą sposób odebrano mu do tego dostęp. Więc tutaj jakiekolwiek przewidywania mogą, mogą się zdezaktualizować dosłownie w ciągu chwili, niestety. Natomiast wiemy o czymś i trochę tutaj przypomnę wnioski z naszej rozmowy sprzed kilku dni, bo te akurat się nie zdezaktualizowały, że ci, którzy chcą dalej trzymać stronę republikańską i stronę Donalda Trumpa, będą się mieli czego chwycić. Ta fantazja o tym, że prawica teraz sama złoży się do grobu, jest po prostu nieprawdziwa, bo i sami, i sami demokraci wykazali się w minionym roku dość razy olbrzymią hipokryzją, żeby teraz ci, którzy ich nie lubią, nie dawali im wiary.
Oczywiście.
No, to, to jest, to jest trochę tak, że niechęć do tego demokratycznego establishmentu też jest duża i to nie jest tak, że wszyscy ci, którzy z jakichś powodów nie kupują opowieści Waszyngtonu, to muszą być od razu zwolennicy teorii spiskowych, QAnon, człowiek bizon, fanatycy. Jest dość dużo Amerykanów, co pokazały te wybory, siedemdziesiąt cztery miliony wyborców republikańskiej prawicy, którzy mają racjonalne powody, by się z demokratami nie zgadzać i by, i by, by pokazywać im, e, dlaczego, choć to, co wydarzyło się na Kapitolu, było rzecz jasna tragiczne, e, są oni oportunistami w swoich, w swoich ruchach. No, demokraci zafiksowali się na tym, że Trump musi skończyć kadencję przed upływem czterech lat i robią wszystko, żeby tak się stało. No, próbują go odwołać. Powołano specjalną komisję Muellera, żeby dowieść jego związków z Rosją. Ten raport nie postawił Trumpa w stan oskarżenia. Następnie były dwie kolejne próby impeachmentu. Druga związana z aferą Burisma, z aferą ukraińską, przepraszam. Potem dwudziesta piąta poprawka, teraz jeszcze jeden impeachment. To znaczy republikanie, patrząc na sam zapał, z jakim demokraci chcą odwołać prezydenta, mogą powiedzieć hola hola, coś tu jest nie tak, my dalej chcemy móc mieć głos w polityce, nie chcemy polityki, w której my głosujemy w legalnych, uczciwych wyborach, bo przecież połowa republikanów wierzy, że te wybory były dla odmiany uczciwe, w przeciwieństwie do tej połowy, która uważa, że były ukradzione.
I oni mogą powiedzieć, nie chcemy świata, nie chcemy polityki, w której my głosujemy w uczciwych wyborach, oddajemy ważne głosy na naszych polityków, na naszych wybrańców, a potem co by się nie działo, demokraci ich odwołują, unieważniają ich mandaty, pozbawiają ich władzy i tak dalej. I to samo w sobie może być zarzewiem innego rodzaju buntu i czymś, co partię republikańską będzie, będzie spajać. Więc tutaj nic nie jest tak naprawdę dziś rozstrzygnięte.
Mhm.
Ale, ale, ale nie wybiegając w przyszłość, dziś, tak jak mówiłeś, to republikanie mają olbrzymi problem na rękach, to oni będą musieli się z tym, z tym zmierzyć i jak te dwie różne frakcje między sobą tę grę rozegrają, pozostaje pewnie najciekawszym pytaniem najbliższych tygodni, ale ja się poza oczywistym stwierdzeniem, że mają oni koszmarny problem, na żadne długoterminowe prognozy w tym momencie nie poważę.
Mhm. Oczywiście to nie, nie sposób, dlatego że ty mówiłeś o siedemdziesięciu czterech milionach głosujących na republikanów, ja powiem o osiemdziesięciu jeden milionach głosujących na demokratów. To też jest rekord. I nie, nie czarujmy się, Biden nie jest aż tak charyzmatycznym politykiem, który by, którego byśmy posądzali o umiejętność zebrania tylu milionów wokół, wokół siebie. Raczej, pewnie się z tym zgodzimy obydwaj, były to głosy przeciwko Trumpowi, a nie za Bidenem, prawda? Więc to rozchwianie sceny politycznej, to, to podzielenie Ameryki, to takie polityka taka wysokooktanowa, którą narzucił Trump Ameryce, spowodowała tak wysoką frekwencję. I no, oczywiście w tej chwili demokraci są jej beneficjentami. Oni wygrali wybory i wzięli, nawet wzięli Senat. To, to zresztą chociaż moim zdaniem to, że wzięli Senat, to jest zasługa pracy organicznej paru pań, o czym wcześniej już mówiliśmy, prawda? Wśród, wśród, wśród w miastach, wśród Afroamerykanów. Ale, ale to odłóżmy Georgię, odłóżmy, odłóżmy na bok. Otóż wydaje mi się, że po paru latach Biden, Biden sprawia wrażenie polityka, który będzie chciał uspokajać Amerykę, łagodzić. Sprawia wrażenie rzeczywiście polityka doświadczonego, rozsądnego, który nie będzie chciał dzielić, nie będzie chciał, nie, nie będzie chciał awantur. No ale jeżeli tak, tak, tak będzie pracował, tak będzie działał, to będzie uspokajał atmosferę i, i wówczas rzeczywistość amerykańska też będzie inna. Wówczas wielu tych, którzy głosowali na demokratów przeciwko Trumpowi, może patrzeć już inaczej na scenę polityczną. I, i rzeczywiście za, za te mniej więcej dwa lata może być już zupełnie inna Ameryka, z zupełnie innymi podziałami i zupełnie innymi problemami. Ale to będzie za dwa lata. I jeszcze na zakończenie chciałbym cię o jedną rzecz zapytać w takim razie. Jak sądzisz, czy Biden bardzo zmieni politykę zagraniczną Ameryki, czy też nastąpi takie lekkie tylko, lekkie, lekka tylko zmiana, bo przecież, no nie czarujmy się, Trump też tak bardzo nie zmienił, też te, te, ta zmiana była stosunkowo, stosunkowo niewielka.
W największym skrócie Biden zdecydowanie zmieni retorykę prowadzenia amerykańskiej polityki zagranicznej. To będzie szybki, gwałtowny i zdecydowany powrót do języka promocji demokracji, obrony wolności mediów, praworządności na świecie. To będzie administracja, która będzie znowu grała tę rolę dobrotliwego policjanta. Biden na pewno będzie groził palcem i potępiał wszystkich przeciwników liberalnej demokracji na świecie, czy będą to Węgrzy, czy Chińczycy, czy Rosjanie, czy Iran. Ktokolwiek nie będzie krytykiem liberalizmu, temu na pewno przyszła amerykańska dyplomacja postanowi w ten czy inny sposób utrzeć nosa. Niewykluczone, choć też nieprzesądzone, że i władze w Warszawie będą na tej liście. Natomiast co do zasadniczych priorytetów, znaczy kierunków i, i przede wszystkim sposobów, w jaki amerykańska dyplomacja dba o amerykańskie interesy, to rzeczywiście nie będzie żadnej kontrrewolucji. Paradygmaty się zmienią, to znaczy z powrotem Ameryka wróci na te paradygmaty wolnego handlu, multilateralizmu, współpracy w ramach organizacji międzynarodowych. To będzie powrót do tego, co znamy. Natomiast jakieś oczekiwanie, że, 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 że wektor tej polityki się, się bardzo odwróci, mm, może się okazać przedwczesne. Jednak zasadą, która, która rządzi amerykańską polityką zagraniczną od zawsze, był chłodny, wyrachowany anglosaski pragmatyzm. Ale pod względem języka tak, to będzie, to będzie bardzo inna dyplomacja.
No, no dobrze, będziemy mieli okazję komentować, na pewno świat się, świat się zmieni. Dziękujemy Państwu za uwagę. To była nasza cowtorkowa pogawędka. Jakub Dymek.
I zachęcamy, i, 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 i zachęcamy do lektury nowego numeru przeglądu w kioskach od wczoraj. Ja nieskromnie polecam oczywiście swój tekst Dzień amerykańskiego chaosu o wydarzeniach z szóstego stycznia w Waszyngtonie, ale to nie jedyna rzecz, dla której warto zajrzeć na łamy pisma.
Zachęcamy do lektury przeglądu. Dziękujemy za uwagę. Wszystkiego dobrego. Do następnego razu.
Dzięki, Robercie. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.